Czołem. Wydaje mi się, że ostatnio troszkę narozrabiałam. Troszkę bardziej. Bo generalnie zaczęło się od szybkiego testowania tego, czy ACR mi tutaj zadziała. I doszłam do wniosku, że chyba jednak jest problem z tym, że mam 8 simów na parceli, ponieważ no tyle stosunków, co ja na tych simach biednych wymusiłam, to aż niemożliwe, że żaden nie zakończył się ciążą. Postanowiłam więc wrócić do poprzedniego kompletu, tego biednego, nieszczęsnego, dzikiego dziecka, Riski łuchu, jakiegoś tam innego moda, który teraz będę testowała w kwestii zazdrości, bo tu też poszło mocno nie tak. Bo potem, po sprawdzeniu tego, że ten ACR nie działa, wsadzeniu Riski łuchu, postanowiłam po prostu wejść do gry jeszcze raz, już zaczęłam Wam nagrywać, wszystko fajnie i okazało się, że zapomniałam dorzucić moda na zazdrość i po prostu zrobiła się trochę drama, bo mieszka tam 5 bab, które kochają Gerarda i no już tam się widzę chyba tłuką. No ale cóż, spróbujemy to odkręcić. Chciałam wyjść z gry i po prostu uzupełnić mody i wrócić, tylko że odruchowo zapisałam, więc będzie śmiesznie, będzie się działo. Zdecydowanie. Między innym też dlatego zaczynamy w czwartek, zgadza się, tylko że jest, jak widzicie, wieczór, noc. Zobaczymy, czy uda się cokolwiek wycisnąć z tej rozgrywki jeszcze. Poza tym, że majonez płacze. Ona pierwsza wpadła na zdradę. I ona pierwsza tutaj się wkurzyła i w ogóle... O! Więc tak tylko sprawdzę, która sobie zepsuła relację. Helenka jest ok. Ludmiła, widzicie, minus 20. Nie jest ok. Łucja jest ok. Majonez na pewno nie. Minus 70. Kiedy aż tak mu... Ale chwila, czemu nie są... To on ma z nią jeszcze gorzej spadnięte relacje? Oż kurde. Ale ta z nim chyba nigdy nie była jeszcze. I też ta jeszcze Pietruszka z nim nie była. I Oksana ok. Czyli reasumując, możemy teraz, bo jest czwartek i wypadałoby jeszcze zdążyć dzisiaj. Więc możemy zrobić to z Helcią, która śpi, więc nie możemy. Z Ludmiłą nie.
Łucja nie ma wanny, nie do wanny cię zapraszałam. Wiesz, po co ja cię tutaj... No i cóż, no jest po północy, więc na własne życzenie trochę sobie zdupcyłam sprawę. Więc plany na dzisiaj to przede wszystkim zaprzyjaźnić się tutaj z Nikoliną i z... Na odwrót, z Nikoliną i z Patrycją. Znaczy zaprzyjaźnić i nawet jeszcze pogłębić te relacje, żebyśmy mogli je pogłębić w łóżku. Dziewczyny tutaj się oczywiście tłuką teraz, kurde, i jest jedna wielka drama.
Ew.
Już się nie lubią, przepraszam.
If I never ringlabash.
No ale cóż, jakiś zgrzyt musiał tu być. Któraś się musiała w końcu uroić, że on porzuci ten cały show dla niej. I jak się okazało, niesłusznie. <laughs> No zobaczymy. Ty lepiej idź spać. Dobra, no i gramy do końca tygodnia, ponieważ jeszcze nie zrównałam czasu z tymi kobietami, które mieszkają już poza domem. Wolałabym po prostu rozegrać tydzień do końca, żeby było mi łatwiej znaleźć jakiś taki punkt odniesienia. Po prostu rozegram u nich kolejny tydzień, czy tam tym, które się wyprowadziły, dogram tydzień do końca i jakoś to będzie. Szósta Gerard na nogach, zjadłby coś. Na wszelki wypadek udawaj, że tych kobiet nie widzisz, nie?
Go boo. Stuve.
Ponieważ jesteś latem, twój dom powinien zostać pomalowany w letnie kolory, aby twoje życie toczyło się w pełnej harmonii. Ta pełna harmonia. Mhm. Nie wiem, czy przemalowanie ścian cokolwiek tu da.
Ah.
Więc wiesz co, chodź tu i jeszcze raz spróbuj. Z Oksaną możesz? Możesz chyba. O. Oksana też idzie do pracy, też idzie. Ja sobie tutaj... O, trudno, przykro mi. Wcale nie. Ja sobie tutaj zgarnę te kobiety, z którymi możemy coś podziałać. I wyniosę je na chwilę do łazienki. Może niech nie patrzą po prostu. Dobra, weź Oksanę pierwszą.
Shway.
Mhm. Was tu... Och, no tak. Przecież was tam nie wrzucę. Już proszę, jedna. Drugiej nie mogę, bo siedzi na krześle i mi się krzesło zepsuje potem. A, gorące pocałunki i bara bara.
Shigatu!
Egba.
O nie. O nie, zbugowała mi się muzyczka. W sensie jej nie ma.
Ta scenka bez muzyczki wygląda jeszcze bardziej przerażająco niż z... Oksana chyba właśnie traci pracę. Albo przynajmniej podpada szefowi. Kto by tam się przejmował? Łucja to samo. No bardzo mi przykro, ale wiecie, jakieś priorytety muszę mieć.
Naji, Bobo!
Dobra, Łucja, idź sobie już. A ta już, kurde, sama przyszła, wiedziała, co się szykuje. W końcu nie pierwszy raz tutaj w sypialni. Chciałam powiedzieć Juana. Gerarda. I okej, limit wykorzystany, więc teraz możemy się skupić na odnawianiu relacji z tymi, z którymi relacje mu się pogorszyły, lub co lepsze jeszcze, zrobieniem relacji z Nikoliną oraz z Patrycją. Więc może skupmy się, póki tutaj Nikolina jest dostępna na niej.
Echeniwa.
O kurczę, ujemna chemia, ale widziałam, że z którąś z tych, co się pokłócił, też mu się tak chemia z oboma pewnie wykręciła w kosmos, że masakra. I wszystko przez wyimaginowaną zdradę. Gdzie ona idzie? Nie mów, że ona idzie do pracy. No dobra, no to nie idź za nią jak taki kurde jakiś, nie powiem kto. W ogóle Jamie... A, no właśnie chciałam powiedzieć, że może byś poszła do domu. Tylko chyba nie zdążyłam.
Shamlin.
Więc kto tu jest dostępny? Oksana? Kurczę, ani żadna z tych, z którymi byśmy musieli poprawić relacje. Czyli nie ma Ludmiły i nie ma Majonezikowej. Ani żadna z tych, z którymi trzeba relacje zbudować, więc na razie tutaj Gerard niech się zajmie może sobą troszkę, bo to będzie dla niego dość ciężki czas. Obecnie mam też troszkę innego moda na tą zazdrość niż kiedyś, bo zazwyczaj korzystałam z tego polecanego przez Mertę, nawet nie pamiętam, musiałabym go poszukać na nowo.
Hene. Zipo Papa. Stoso.
Ale trafiłam na mod Sajona, tak to się wymawia, Cyjona, nie wiem, który działa odrobinkę inaczej, bo poza tym, że Simowie są zazdrośni o siebie jedynie w jakichś takich stałych związkach, typu zaręczyny, stała sympatia, czy no oczywiście małżeństwo, to jeszcze na przykład zezwala on na miłosne trójkąty.
Vale, vale.
Warunkiem musi być tylko to, żeby cała trójka miała wobec siebie miłość. Czyli gdyby na przykład tutaj Helcia kochała Ludmiłkę, on pocałowałby Helenkę, to Ludmiłka absolutnie nie miałaby nic przeciwko, nie?
Go boo.
Przynajmniej tak zrozumiałam z opisu. Mod ten też wprowadza, z tego co czytałam, taką śmieszną zależność, że jeżeli jesteś na randce z jakimś simem, niezależnie jakie masz z nim relacje, To wkurza się nawet o flirt z, powiedzmy, kelnerem czy cokolwiek.
Oh, Delin Saze?
Tak to było w każdym razie opisane. Wiadomo, że może nie chodziło koniecznie o kelnera. Więc po prostu, jeżeli dobrze zrozumiałam znowu opis, jeżeli oni nie mieliby nawet ze sobą miłości, ale poszliby ze sobą na randkę, a on w międzyczasie na tej randce próbowałby wyrywać kogoś innego, to ta by mu zrobiła piekło. Ignoruj. Nie przerywaj mi, naleśniku jeden. No mogłyby zacząć wracać, bo tu się zaraz, kurde, piątek skończy. O, Syrena, cześć. Biegnij do Elwirki. Maja dostała awans. Patrycja dostała awans. Ludmiła dostała awans. Kurde, wszystkie, które wróciły, dostały awans.
Lunapu.
Szkoda, że wszystkie są na nas złe.
Magabu.
Dobra, ta musi spać. O, tu jeszcze idzie kolejna, patrz. Witaj wszystkie. Wszystkie tak samo, jakoś mało oryginalny jesteś. Majonez też jest chyba w kiepskim nastroju, w ogóle nie umyta. I tu już, kurde, z Łucją chce się trzaskać. No cóż, kto jeszcze wrócił? Ludmiła. To z nią byś może spróbował jakiś żart opowiedzieć? Jesteś jeszcze na nią troszkę zły, co prawda, ale no... Mam nadzieję, że jakoś to nie będzie rzutowało. Ale dolny pasek może w porządku, tylko ten górny troszkę spadł, więc myślę, że dałoby radę tą relację już teraz dźwignąć z klęczek. Spędzaj czas może? Gdzie poszła Nikolina? Spać pewnie, tak. A majonezik? Majonezik nie śpi, więc ja tutaj ją ściągnę do nas. Kurde, a ty czemu już z nami nie gadasz? Nie wiem, że one poszły się kłócić, bić. O nie! O nie. Szturcha mnie i tak bardzo mnie kusi, żeby tą
Rere kum kum rere kum kum.
interakcję zostawić. Ja wiem, że to dobrze nam na relację nie wpłynie, ale wiecie. Któraś musi być ta zła. <laughs> I doprowadzi Gerarda do płaczu. Ale dobra, widzę, że nie podbiło mu to wściekłości znowu do góry. W sensie, no... Nie jest cały portret czerwony, tylko ta wściekłość mija dalej. O, na Ludmiłę już w ogóle nie jest zły. Co prawda jeszcze nie odrobił tej relacji nawet na przyjaciela tego zwykłego. Ale wszystko w swoim czasie. Ale możesz ją rzucić jedzeniem. Najwyżej ją wkurzysz, trudno. Jak ta relacja wygląda z twojej strony?
Isto Rebosi.
17. Mua.
Ibashraman.
A on jej nie kocha już.
Huh?
O kurde.
Girl, but
Ups. Przepraszam. Już nie będę. Dobra, porozmawiaj z nią. Popowiadaj jej jakieś żarciki. Poczuł się tak, jakby się dopiero poznał, stary. Okej, wróciła im przyjaźń, więc myślę, że można tutaj powoli zacząć jakieś romantyczne interakcje również. Dobra, myślę, że z nimi już jest w porządku, więc tylko jeszcze na majonezie się skupimy. Ale kurde, chyba się zatrzymał ten czas przez to, że go szturchnęła. Bo chyba nie spada. Bo jutro czeka cię kolejny ciężki dzień. Po prostu nie będzie wyłazić przez cały dzień z pokoju, to może ta da nam wstrzymanie. Tylko te dwie nowe i majonez mogłyby sobie jakoś tak zegar ustawić, synchronizować z nami i w ogóle, bo jest 4:00 w nocy, a one nie śpią. Znaczy no, majonez idzie chyba spać. A jednak nie. Oszukała mnie. Majonez też gada, przecież to była Patrycja. A Majka idzie spać w końcu? Na rowerek. <sighs> Ale to może jak porowerkuje, to pójdzie spać, bo padnie na ryj. Liczba trzyma obecnie ogromne znaczenie w twoim życiu. No tak, musimy jeszcze zbajerować 3 baby. Z czego zbajerowanie jednej wcale nie będzie takie proste. Oksana ma dzisiaj wolne i Patrycja ma dzisiaj wolne, więc jak ją zbajerujemy, to moglibyśmy od razu skonsumować tą znajomość. Kurde, ale ona ma z nim też niższy pasek, bo mają 68, a dalej się nie przyjaźnią. Nieważne. Zacznijmy ją już całować.
Sul sul.
Tylko jej się chyba chce spać. No mówiłam, kurde, czas se niech synchronizują baby jedne.
Dunji.
No to jest z powrotem przyjaźnić z majonezem. No dobrze, idź spać, słuchaj. Aha, majonez poszła do roboty. Bo właśnie mu minęła złość na nią, więc moglibyśmy próbować. Ale tu jest naleśnik, o proszę. W ogóle tu brakuje fotela, żeby on sobie usiadł i patrzył, jak te wszystkie baby się kąpią. Okej, czyli z nią też już się zaprzyjaźni. Więc mówiłam, że to pójdzie szybko. No stary, ja ci tu fajne kombo zaraz zrobię. Dobra, kończcie gadać, bo się wam gadka nie klei. Zamiast tego zajmijcie się czymś innym po prostu. Nikolina ma dzisiaj wolne, widzicie. Więc wszystko tutaj przemawia za tym, żeby ją zaprosić do siebie. No, wszystko poza tym, że nas nie kocha. <laughs> A, to zaraz naprawimy. Tu widać, jaki pewny siebie zasuwa, kurde. Okej, ona nas już kocha, ale chciałabym też, żeby on też się w niej zakochał, żeby to nie było aż tak wymuszone. O, super, że muzykę od razu włączył. To nie będzie problemu z tym, że pójdzie spać.
Jimmy.
Dobra, teraz się przynajmniej muzyczka załadowała.
Lub. Dobra, poszło. Jeszcze dwie, bo nam znowu się dzień skończy. Nie, jest dopiero 13. To niech tu przyjdzie jeszcze Oksana znowu. Ja bym musiała z tymi najwyżej, bo one, wiecie, są najstarsze. Jeszcze raz. Patrycja wstała, więc możemy tutaj dalej kuć to żelazo. A tylko musiałabym chyba uwolnić Oksanę, proszę bardzo. Dobra, są już najlepszymi przyjaciółmi, więc teraz już powinno pójść naprawdę z górki. Kurde, ale tam jakaś drama leci, ktoś płacze. Chyba, że się wzruszyła czymś w telewizorze.
Woshi.
W sumie nie masz wrogów. Aha, płaczesz dlatego.
Do mi
Ups. Dobra, możemy ją już tutaj na trzeciego. Proszę bardzo, gorące pocałunki i bierz ją, rób to, co trzeba.
Blank. Jimmy.
O matko, jaki ty głodny jesteś. Nie żeby, kurde, jedzenie było pod nosem gotowe, nie? Dobra, tam jakiś telefon chyba dzwoni. Ale chyba nie do nas. No to idź się wysikaj, majonez. Brawo. Mądra dziewczynka. A idź się z nimi wykąp. Kto powiedział, że nie możesz? Pokaż majonezowej, przypomnij, co traci. Dogadujecie się tak jak kiedyś? Chyba tak.
Javash.
Łomatko, minus 59. Przed wami dużo gadania o niczym. Co, on się już znudził, bo musi iść spać, okej.
Flaban Tusisna.
Ach, masakra z tymi relacjami. Ona jest nawet w niezłym nastroju, widzę, więc spoko.
Zuvava.
O kurde, czy ona znowu... Już myślałam, że znowu do pracy przez niego nie pójdzie. Byłoby mi przykro. No, ta idzie do pracy. Bo Nikolina już... Tak. Już do rwania. Ej, dziadzie. No chyba se kpisz.
No Minsha.
Tu masz lepsze rzeczy do roboty.
Zava.
Dobra, i kto tu jeszcze został? Oksana albo Pietruszka. A może spróbuj... Ale czekajcie, przecież Pietruszka przed chwilą u nas była chyba, albo nie, nie. Helcia była, dobra. A czy my z tobą już to robiliśmy, moja droga koleżanko? No wstawaj z łóżka, bo ja tu chcę kolejną zaprosić. Oglądaj, to było niepokojące. Nie wiem, kogo dotyczyło to oglądanie i co mieli oglądać, ale niepokojące było. Dobra. Nie trik bilardowy, tylko teleportuj się. Nie ma spania w naszym łóżku. Do widzenia. A Ludmiła znowu awans, ładnie. I co, jak majonez wróci, to próbujemy dalej naprawiać relacje z Majką. Tak by musiało być. Co się stało? Przytyła chyba tylko. Nie rób nadziei, Patty. Widać, że tęskni. Kurde, ma tyle bab, a akurat poszedł całować namiętnie tą, która już tu nie mieszka. Dobra, jest majonez. Ja pocałuj, pewnie, od razu, kurde, gorąco. Cześć, Dżemik. No, <laughs> tu chodź. Jakieś dziecko obgadują w ogóle, kurde. Skąd wy to dziecko znacie, mnie to interesuje. Bo wolałabym, żeby taki typek jak Gerard moich dzieci nie znał. Kurde, ale dalej nawet się nie przyjaźnią, w sensie nie mają tej niebieskiej mordki. To nie będzie chyba takie proste, jak myślałam. Nikoli na awans. Super, ale to kurde cały czas te same chyba awansują. No idź, wiem, zasłużyłaś na seksy, jutro będą. O kurde, przyjaźnią się już z powrotem. Spróbuj może... Oj, nam wróciła nadchemia już znowu. Powoli będziemy kończyć ten odcinek. Wychodzi na to, że dzisiaj znowu żadnej nie udało się zaciążyć. Ja jeszcze sprawdzę, bo jest szansa, że po prostu przywróciłam Risky Łuchu, ale standardowo wsadziłam go do złego folderu i po prostu ładuje się przed jakimś modem, który uniemożliwia poprawne działanie. Wiecie, jak czasami bywa, że coś musi się zadbać przed czymś. Więc jeszcze to ogarnę na spokojnie. I jakoś życie się toczy i toczyć powinno dalej. O matko cycki. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Cześć!